Kamera.
Ale my nie możemy znaleźć tej torebki.
Podnieś mnie.
Znaczy tak jak Stasia to zrobiła, że wakacje schowała do torebki.
To będzie trudne, Bolczu, bo ciężko jest ze schodów zejść.
A twierdzi, że jej nie wynosiła z domu.
No bo nie
Dopiero.
Lepiej nie, bo się wyglądało.
To też niemożliwe.
Lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Stasiu!
No.
A, wy z tortem czekaliście, ojej.
Ja z nimi wczoraj w Łąki jechałem ze Stasiem i Zusiem, ale Stasiu już ciągnie szybko na rowerze.
Najpierw Stasia talerzyk.
Jedzie tak szybko, bo dziadek was nie dogoni.
Bo ty masz złą krew, ty nie jesteś dobrym człowiekiem.
Nie widać, żebyś ty był pogryziony. A mówię jej, że było
Bo mnie tylko gryzą.
Muchy, komary przy oczach mi latały, brzęczały.
Tak? Tak?
Takie
Z Kornelią podobne.
Dobra, dobra, jak ktoś usiądzie. Może po kolei po prostu jak się usiądzie.
Kornelcia też tam usiądzie z dziećmi.
Tam siadajcie. Chodź tam z Maksiulkiem.
Ja
Albo tutaj. No to dobrze. Maksiu, ile masz lat dokładnie? 16. No.
Teraz już nie I czasu.
Tak, poproszę.
Ale puść mnie, bo kapniesz na mnie.
Tomciu, tego torcika chcesz?
Ja jestem obok.
Tego poproszę.
No to ja na razie tego kroję.
A to ja nie.
Nie chcesz?
Nie chcę.
Byłem na tej pielgrzymce kaszubskiej ze Swarzewa do Wejherowa. A teraz w poniedziałek taka znajoma dzwoniła, że ona miała wykupiony bilet na autobus, co jechał po pielgrzymu do Częstochowy. Ona mówi, o, ją kolano czy biodro.
Nie. Chyba, że no, kiedyś mnie w dzieciństwie goliła. Bo chciała moje żelki. Goliła mi moje żelki, uciekałam z paczką żelków.
Jasnogórscy wracali autobusem tym. I wtedy przyjechałem na Karwiny, tam się przysiadłem do samochodu, przyjechałem do domu, się przebrałem na
Dobra, ja kroję teraz drugiego dla Tomcia.
Ciasto. Wiesz, jaki dobry to? Na nie gadaj głupot.
Jezu, ponieś ten tort.
Tak, pomóż mi to kroić, kurde, co zrobiłam.
Żeby się nie zmarnowało.
Ale nie przeklinaj do Jezusa.
To nie było przekleństwo.
Ja mam pobożną rodzinę.
No,
No, uczymy się od najlepszych. To znaczy od mamusi i tatusi.
Ty to nagrywasz wszystko, tato?
Co?
Ja nie.
I potem wykorzystasz.
Nie myślisz, tak?
Zostanie wykorzystane przeciwko tobie.
Się uśmiechnij, Kalineczko. Uśmiech ładny.
Kalinka jakie miny robi do fotografii.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Ładnie Marianka zjadła, muszę pochwalić.
Marianka. Tak, bardzo ładnie.
To jest jeszcze większa moc. 600, 400, ale to są te auta, które są naprawdę, a nie to jest Lego, nie? Ola, patrz na to. Co to ma być? A zobacz na to, a zobacz na to.
To się tak rozkłada. To się daje to. To się kładzie.
Nie.
I tutaj
To? Tak?
Czekaj, i to
To się tak. A mogę trochę spróbować?
Ups, nie jedzie, czekajcie.
Ej! Widzenia.
Się podoba ten jest. Bardzo ładnie na Stasiu wygląda.
To ktoś mi
Ta katana chyba jest po Teresce, co?
Miałam mu oddać, ale nie Nie wiem.
To? Tak wydaje, no.
Chodźcie, idziemy.
Ale ładne te spodenki.
Ceremonia się nie uda.
Smok. Ja dziękuję. Co za smok.
A propos wdowca, to dzisiaj ksiądz mówił, jak jest po mszy ministrancka taka modlitwa na końcu, Panie Boże, spraw, aby choć jeden z nas został Twoim świętym kapłanem, to ksiądz mówił, że to jest życzenie wdowieńca.